Witajcie, jestem Hebi, witam was w kolejnym odcinku, już czwartym z naszej serii Smite od Zera do Rankeda. Dalej nagrywam to trochę na zapas, mam trochę czasu wolnego teraz, a później będę miał go mniej oczywiście, więc pomyślałem, że nagram trochę na zapas i powiem wam, że już próbowałem nagrać jeden odcinek, tu pokażę wam nawet. Co się zmieniło? No, to znaczy odcinek. Nagrywałem dla was szturm, który wygrałem. No nie, staty nie najlepsze, no było, dużo się działo, powiem wam. Ten odcinek byłby dosyć ciekawy, przedwczoraj przed 11. I dlaczego go nie wrzucę? Ponieważ ktoś się, coś, nie wiem, się pizgali, czy coś robili na korytarzu. Się nie dało nagrywać. Za oknem też, jak jacyś kretyni darli pizdę. A nade mną sąsiadka, nie wiem, robiła chyba kotlety schabowe, zapas na kurde cały rok. Więc no nie dało się tego zrobić. Jeszcze coś się zmieniło. Mam już skórkę do Artemis, jak on się nazywa? Prześladowca. Tak, mamy Nuwę. Mam Nuwę boginię i ze skinem Wodna Tancerka. Dora Zaćmienie Słońca i to wszystko. Tak, te skiny. One były darmowe, więc się nie przejmujcie. I w sumie tyle mam tej łaski też, bo tamta wygrana, ale też 3 dni już odblokowałem i premia za zdobycie poziomu. Tą sobie jeszcze oleję, ale wezmę tutaj dopalacz do expa i faworków. Łaski znaczy, no i 2000 łaski. Dopalacz. Okej. I zagrajmy sobie. Dzisiaj zagramy normalny. Pokażę wam ten szturm. To jest bardzo fajny tryb, coś a la w LoLu Assault. Czyli 5 na 5, ale losowych bogów. Nie mamy wyboru. Dosyć ciekawa opcja. Zobaczymy, jak szybko nas wyłapie, ale też pokażę wam bogów, jakich chcę kupić. Cena w łasce. Tych trzech bogów, oni są najtańsi i ich trzech muszę zdobyć. Znaczy muszę, bo ja ich lubię po prostu. Kulkan wcześniej nazywał się inaczej. On się nazywa, tu zaraz on będzie. Jak on się nazywał?
Chwila, i zaraz, zaraz ja to znajdę. Nie Thanatos, nie Sun Wukong. Nie Wulkan. Kurde, nie ma go. Ale on się nazywał inaczej. Nie pamiętam tylko, jak on się nazywał, ale on się nazywał inaczej. Później zmienili mu tę nazwę. I ogólnie on był smokiem chińskim, teraz go zmienili na jakiegoś innego. Ale nie się fajnie gra, ale trudno, tak? W każdym razie go. Hades, no Hades to jest kurde potęga. Szczególnie na arenach. No po prostu mocarny, nie? No i Kupidyna już widzieliśmy w akcji. Ale coś nas nie chce połączyć. Znaczy no minuta dopiero, to niby nie jest tak źle. Tego tygodniowa rotacja Boga to jest Bakasura Skylla, którą na pewno będę chciał zagrać. Sobek, Ul. Ul jest takim no widzicie, wpisz, co? Aha, muszę zmienić jeszcze język na angielski, bo ten polski jest trochę czasami problematyczny. On ma przełączanie się między walką wręcz a walką na dystans. Bardzo ciekawa postać nordycka. Jednak no jest trudna do opanowania, dokładnie jak to jest napisane. No i Vamana. Vamana chyba nie był darmowy nigdy, ale w sensie... Dobra, nieważne. No on w zwarciu taki sobie. Tego skina chcę. Dlatego między innymi chcę kupić tego Kulkana, ale to jest... Co prawda już Pokemonów dawno nie oglądam, ale kurde, on jest zawalisty. No zaraz go zobaczycie. No Pokemon. Jak z tych Pokemonów, nie pamiętam, jak ten Pokemon się nazywał, ale... I jeszcze jakiś skin. No, Nowe Horyzont, chociaż nowa taki sobie jest, szczerze powiedziawszy. Ale... Pana diagnoza do czego ona jest? Aha. No tak, no w sumie nie głupie. Chociaż bardziej mnie kręci ten karnawałowy. A nie jest dostępny. No, Słagni to logiczne. Gniew Valhalli nie. Krwawe Łoże też nie. Awanturnik. Awanturnik do tej jest fajny, no i heavy metal. <laughs> O, nareszcie. Ale żeby tylko wszyscy... O, kogo mi wylosował? O, Neith, ja to zostawiam. Ja Neith mogę grać. Kurde, dobrze. Ja mogę grać.
O, ten się przelosował chyba. Na Artemis. No mamy w sumie czterech łuczników i w sumie dwóch i dwóch tych w walce wręcz. No niby wydaje się, że tu niby sześciu, ale jednak nie sześciu. Ponieważ no jak mówiłem, Ul jest walczy w dwóch stylach. Oni mają Poseidona. O, Zeus, Zeus! Oj, to będą problemy. Ale nikt nie ma skórki. Ten ma jakiś awatar. Oj, Zeus. O, ten też ma awatar. O, ma mnie. Znaczy Neith. Znaczy, no. Ja. Kurde, jeszcze nie jestem przyzwyczajony. Byłem dzisiaj na wyrwaniu zęba. I muszę pić jedną stroną na razie, więc... No, to jest problematyczne trochę. Trochę jest, ale powinniśmy to. Już się trochę nauczyłem, jak budować postać łuczników głównie. No tak jak właśnie Artemis i Neith. Początkowo walimy w attack speed, później w damage. No i git. Aha, i czym się różni ten tryb od zwykłego 5 na 5? Tutaj jak już coś kupimy i wyjdziemy z tej platformy, to nie możemy wrócić. Dopiero jak umrzemy. Czasami się to przydaje, jednak lepiej się zabijać o wieżyczki, aniżeli żeby przeciwnik nas zabił, bo wtedy on nie dostanie kasy, tak? No i mamy piąty poziom od razu. Czekajcie, bo ja muszę sobie przypomnieć. Strzała duszy. No daj mi to strzałę duszy. Czekajcie, ja tylko chcę coś zobaczyć. Ustawienia. Dźwięk. Okej. O, dobra, mam jeszcze trochę, więc sobie kupię to. Aktywne medytacja. No. Ja też mogę iść. Czekajcie, to jest to, to jest to, to jest to. Tam to jest to. Dobra, wszystko wiem. Patrzcie, jak sobie biegam. Wiem, że to jest na najniższych wszystko i tak miło to, ale jest w miarę FPS-ów. Jak myślę od nowego kompa już będzie full. O, zabiłem! First blood! Halo! Co wy robicie?
Jak ja kocham być łucznikiem, tak? Wtedy czuję się zdecydowanie pewniej. O, zaraz tu ktoś wleci. Kurde, nie zabiło go to. Dobra, i tak zaraz umrze. So easy. O! Coś tam zabijam jednak. Jednak no nie idzie mi tak źle, tak szczerze powiedziałem, że... Powiedziawszy, myślałem, że pójdzie mi zdecydowanie gorzej. Który opuścił? Kurde! No i mamy jeszcze utrudnienie. No, chciałem go ze skilla zabić, nie wyszło. Ale no nie jest równo, tak? Nie jest równo. Nie jest to do końca sprawiedliwe. O, ulti poszło. No i umrzesz, niestety. O, jednak... Czemu nie użył? W sumie czymś... Kurde! A już ulti miałem, nie zauważyłem go. No, nieźle. Gadaj mi to. Egzekutorka. No, jest 4 na 5, więc to nie wiem, czy to jest... Znaczy to... Nie skreślałem żadnych szans, no jest to w miarę do wygrania, jednak no będzie trudno, tak? Będzie trudno. Nie będzie to w żadnym wypadku proste. Ale zobaczymy, jak sobie damy radę. Jak u nich tam ze zdrowiem jest.
An ally has been slain. Double kill. Triple kill.
An enemy has been slain.
Dobra.
Deicide.
To jest tam ciul, że mi zabrała tego killa. Jakoś to przeżyję.
That was a close one.
Tu już musimy grać drużynowo, bo inaczej będzie cienko.
Cannot escape.
Cinquecento. Ale no nasi przeciwnicy też nie są jacyś mocni. My ich siekamy.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
Czemu ja da w trójkę?
An ally has been slain.
O, kraken, wszystko naraz. F, nie mogę. No to trochę mnie zabolało, nie powiem. Ale easy, damy sobie radę, odbijemy się. O, nie chcę tego.
Your middle tower is under attack.
Ale no bierzcie ich, co wy robicie? Czemu wy stoicie? Czy ja nie mam neta? Możliwe, że nie mam neta. Nie, mam neta.
An ally has returned.
Aha, to ten...
Your middle tower has been destroyed.
No to bardzo fajnie. No idzie porówno w miarę. No.
Your middle tower is under attack.
Oj, chyba nie może być tak kolorowo.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Co ja zrobiłem?
An enemy has been slain.
Nie.
Double kill. Deicide.
Dajcie mu się wylewelować, bo to jest... Go, Torm! Jeszcze jest w jakiejś rosyjskiej drużynie, jakimś klanie rosyjskim. No ja nie wiem, czy ci mogę zaufać, kolego. Ale tam ci się nieźle odgryźli, powiem szczerze. Nie wchodź, nie wchodź. No ty masz 7. level, to co ty chcesz zwojować? No w sumie oni mają po 10, więc... Easy.
An ally has been slain. An ally has been slain. Let's finish this. An ally has been slain.
Ucieknę czy nie? Nie ucieknę. Kurde. Zeus mnie, Poseidon mnie zabił. Myślałem, że uda mi się uciec. Dobra, bo może teraz coś... To by coś przed magią by się przydało. No to coś takiego. Coś takiego. No jeszcze sobie dokupię dwie potki.
Ally has been slain.
Ale proszę was!
Your middle tower is under attack.
Kto tu jest z mojej drużyny najlepszy?
Get out of this.
Ja.
An enemy has been slain.
No i Artemis w sumie dobra. A tutaj koksi najbardziej Zeus.
Left the game.
No i Rasę wyszedł. No, a choć w sumie Ra i tak... Ra 8 level to został.
Your middle tower, killing spree! An ally has left the game.
No fajnie. No to nie mamy szans tego wygrać. Jest teraz 3 na...
An ally has been slain. Killing spree! You have slain an enemy.
No nie dam rady go zabić. Ale samemu też nie będę leciał, no to bez sensu. Nie dam sobie rady na 5. Czy tam 4 w tym przypadku. No nie ma sensu. Chodź, Ul. No i właśnie, tak to się kończy. No i tu będzie bijał. Kurde, teraz dzwonicie.
Get out of this.
Czekajcie chwilę. No.
You walked right into my trap!
Teraz nie mogę.
My arrow will find you.
No to 5 minut i jest.
An ally has been slain.
No na razie.
An ally has been slain. Your middle phoenix is under attack.
Kurde, jakąś kolację czy coś. No nie wiem.
Your middle phoenix has been destroyed.
Kurde, zniszczyli Feniksa, no. Ale czemu to mi dało tego?
Another clean escape.
Gdzie oni są? Z tamtej strony.
Your Titan is under attack. Like a chill of winter.
A kurde, to wyszło tak słabo.
An ally has returned.
O, teraz powróciłeś, gnoju. Nie, przegramy to. Nie ma szans. No, jakaś przegrana musi być, tak.
An enemy has been slain. Like ice. Double kill.
Dobra, ale oni są gałganami, oni atakują mimo małego życia. Coś ty zrobił? Kitol, ty jesteś gałganem.
I'll do you a favor and make this quick.
O.
Let the heavens rain! Killing spree!
Dobra, też lecę. Mieliśmy dobry początek, no później zwaliliśmy. Coś podobnego było w tej poprzedniej mojej rozgrywce, gdzie no cisnęli nas ostro. W sumie w końcowym wyniku również przegrywaliśmy w killach, ale ostatecznie wygraliśmy.
Kill like a chill of winter.
Mogę stąd strzelić?
An ally has been slain.
No trochę zepsuty ult, ale easy.
An enemy has been slain.
Nie wiem, co to miało być. No ciśniemy ich teraz, no co mamy zrobić? No właśnie, tak to się kończy.
You have been slain.
Nie no, nas jest za mało, no i w sumie gówno robimy.
Don't worry, I'll
Ja też mam jakiś z dupy build.
kill.
Pokaż mi mnie. Szybkość ataku, no defensa to coś tam też dawałem, no ale... No ten owczy.
Be my guide.
No ty masz nie tyle, to za dużo nie zrobisz.
The hunt is on.
Gdzie? A, Artemis nie żyje, no tak. A co ona taki długi ma? No prześcignęła mnie w killach. No co ten tor robi? Oj panowie ludzie, to zaraz wyjdzie zły Patryczek i będzie... No co ty robisz?
It is killing spree.
No nawet się nie bronił.
Your middle phoenix is under attack.
Your middle phoenix has been destroyed. You have slain an enemy. It's
Zabiłem kogoś?
You have been slain. Your Titan is under attack.
Nie. Nie, zabiłem.
An enemy.
Ale co tam się stało, to ja nie mam pojęcia. Zwaliłem sytuację. Teraz to ja zepsułem. Moja wina.
An ally has been slain.
Dobra, chroń go. Po prostu stój i go chroń. Bo inaczej nie mamy szans. Że nie możemy skupić się na obronie. I jak najdłużej walczyć, tak? Nie poddawać się do samego końca. Ja nigdy... Co? Czekajcie, co? Co to daje? Dodatkowa ochrona, tarcza zmiennokształtnych. Dobra, bij go, on jest gałganem.
Killing spree.
Dobrze, good job. Ul wychodzi jeszcze. No to czekamy, aż Feniks się odrodzi, go chronimy. I zaczynamy raszować. Mogę coś... Dobra, nieważne. Nie wiem, czy to jest dobry atak. Znaczy możemy odeprzeć minionki, tak? Okej, jeszcze jeden level i to jest maksymalny, 20. Czemu? Aha, Artemis już ma, dobra, ale... No dobra, ja mam więcej od niego zabójstw. Czym ty rzucasz? Kurde, nienawidzę cię, motherfucker.
Has been slain. An enemy has been slain.
Dobra, walczymy do końca, no.
Ally has been slain. An ally has returned.
No nie, on mnie zabije. Good game. O, nie w tę stronę. No nie, zabije mnie. Muszę się jakoś wyleczyć jak najszybciej, bo to nie ma szans.
An ally has left the game. Your Titan is under attack. You have been slain.
Nie udało się nic zrobić. Nie no, umrzemy. Dobra, ale ona przynajmniej coś zabija w porównaniu do mnie.
Your middle phoenix is under attack.
Nawet no, nie chcę pisać GG, nie? Bo to nie była dobra gra. Porażka. No pierwsza porażka zawsze musi być, tak? A ja na pewno zreportuję tych awczących, bo jak no wiadomo, nie ma jakiegoś sprawnego neta, no to się nie gra w gry online, bo żeby nie psuć innym gry. Report off. Dobra, ale ja tym jeszcze zajmę pomiędzy odcinkami, więc to by było na tyle w następnym odcinku. No, rozegramy jeszcze inną rozgrywkę. Może i będę jeszcze raz próbował szturmu, aby to poprawić, tak, żeby poprawić ten wynik, więc to by było na tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie o coś zapytać, coś dopowiedzieć, mnie poprawić, piszcie komentarze, jeżeli kanał wam się spodobał i chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.